Miałem sen. Piękny sen. A w tym śnie jeszcze jeden sen. Ludzie byli pracowici. Nikt, nikt, nikt nie był bezrobotny. Ludzie zarabiali w ty, ludzie w tym śnie zarabiali tyle pieniędzy, ile potrzebują do życia. W tym śnie nikt nie popełni, w tym śnie nikt nikomu nie brakowało niczego. W tym śnie każda potrzeba w każdej chwili mogła zostać zaspokajana. W tym śnie, w tym śnie nie było globalnego ocieplenia. W tym śnie, w tym śnie ludzie mogli w każdej chwili zmieniać pracę bez żadnych obaw o przyszłość. W tym śnie można było planować, planować rodzinę bez żadnych, żadnych obaw. W tym śnie nie było ludzi nieodpowiedzialnych. W tym śnie każdy mężczyzna płaci, każdy mężczyzna zostawał z rodziną. W tym śnie nie było sytuacji, żeby mężczyzna nie chciał, yy, nie chciał utrzymać dziecko. W tym śnie nie było sytuacji, w których, w których dziewczyna pozywała faceta o alimenty, bo nie chciał wziąć odpowiedzialności za dziecko. W tym śnie każda choroba, każdą chorobę można było wyleczyć tylko i wyłącznie jedną tabletką. W tym śnie technologia, w tym śnie technologia pozwala, od, pozwala odmładzać ludzi fizycznie o trzydzieści czterdzieści lat. W tym śnie serce jest zdolne do wymiany. W tym śnie serce, serce jest, jest w stanie zostać zastąpione przez sztuczne serce. W tym śnie ludzkość jest cywilizacją międzyplanetarną. W tym śnie politycy nie mają władzy, tylko lud. W tym śnie, w tym, w tym śnie kosmos jest na otwarcie, na otwarcie ręki. W tym śnie można pole, poleci, polecieć na Marsa czy na Jowisza na wakacje. W tym śnie, pa, w tym śnie pa, panuje taka sama cywilizacja jak rodem z, ze Gwiezdnych Wojen. To jest bardzo piękny sen. Szkoda, że się obudziłem i obudziłem się w tym, w tej szarej rzeczywistości. To ja się z wami żegnam, moi drodzy, papa.